Witajcie. Dzisiaj mamy sobota. Jestem na robocie. To, że bardzo dużo dostaję zapytań na maila lub w komentarzach, ile za taką łazienkę biorę. Czekajcie, zaraz wracam. Już jestem. I teraz tak, łazienka. Chcę przejść do tego. Tak, pierwsze to może, o, zróbmy tak. Tu na zdjęciach zobaczycie, jaki tu będzie projekt tej dolnej małej łazienki, łazienka ubikacji, inaczej. Bo tu się mieszczą dwie rzeczy, i łazienka, i ubikacja w jednym małym pomieszczonku na parterze domku jednorodzinnego.
Cześć wam wszystkim. Jestem, wiecie, Grzegorz.
Niedokończone, ale na dzisiaj. Chciałbym poruszyć temat, ile ja na przykład w Katowicach jako wykonawca pobieram za remont takiej łazienki i zaraz Wam powiem, co w tą cenę wchodzi. Ale teraz Wam pokażę, i jaki metraż jest tej łazienki. Łazienka ma tak, nie wiem, czy widać, bo światła tu kurde nie ma, 161 cm na... I pamiętajcie, geberitu dodaje się do podłogi, ale go się nie odlicza typu jako od ściany, tylko się liczy metraż podłogi. I tu macie 161 na 235 cm. Wysokość okolice 2,50, bo to jest taki standard wszędzie w całym budownictwie. Nie będziemy się wadzić o centymetry, czyli o na przykład, że tam jest 2,45, 2,51. Chodzi o to, że jest podobna wysokość pomieszczeń. No i tak, stworzenie tak, geberitu, czyli zamontować stelaż, podpiąć pod rury, przerobić hydraulikę typu wodną do geberitu, zrobienie go, w tą cenę wchodzi. Do tego tak, wykonanie odpływu liniowego. Tu trochę miałem skomplikowane, bo ponieważ musiałem tutaj bardzo dużo kuć, aż tam za geberit. Musiałem wykuć takie prawie na 40 cm dziurę.
Żeby przesunąć rurę 50, żeby przesunąć bliżej ściany. Osadzenie odpływu liniowego. Tu już i tak nie było możliwości go niżej dać, czyli podłogę będę musiał dźwignąć. Mam nadzieję, że Wam tu nagram. Ale chodzi o to tak, wykonanie deberitu, zabudowy, bawienie się w odpływie liniowym, zrobienie wkucie mieszalnika w ścianę, czyli wycięcie szlifierką otworów, wykucie, zgrzanie rur, poprowadzenie tych rur ciepła, zimna do mieszalnika, do deszczownicy, wypłytkowanie tutaj ścian, tak jak widzieliście na tych zdjęciach, to będą tu dwa rodzaje płytek. Oczywiście kanty będą na szlif walnięte, podłoga wykonana, pofugowane, posylikonowane, montaże typu kranu, baterii, jak to tam kto zwał, deszczownicy, przycisku, muszli, miski klozetowej, szafka, montaż szafki, kranu, lustro, oświetlenie jakieś sufitowe, tam wmontowanie w sufit przy ścianie, przy rogu LEDów, to i przemalowanie na biało sufitu oraz tego okosu schodowego. No i co? I to wszystko. I za to ja pobieram, zależy, jeśli to by miała być tylko łazienka typu tylko ta jedna do zrobienia, to czas pracy tu jest okolice 8 dni, bo nie wszystkiego przeskoczymy. Jak podłoga pójdzie, to ją się zrobi na raz, ale może to nie wyjść na raz, ale tu wyjdzie akurat, tu się nie martwię. No to okolice 8 dni roboczych, gdzieś tak średnio pracując po 8 godzin dziennie. No oczywiście na robocie się jest 10 godzin, ale trzeba odliczyć na przykład dojazd, wyjazd, to jest pół godziny w jedną stronę, pół godziny w drugą stronę, jakieś śniadanie, przerwa na kawę, siednięcie na fajkę, no to 2 godziny odliczając z 10 to po 8 godzin, jakieś 7-8 dni roboczych tutaj jest w tej łazience. Bo tak jak widzicie na projekcie ta ściana będzie troszkę bardziej skomplikowana, no to ja bym skasował za tą łazienkę, jak tylko za samą między 4,5 do 5 tysięcy, na pewno już nie więcej, no bo to by już było zdzierstwo z klienta, a to, że dobra, za tą łazienkę bym skasował między 4 do 5 tysięcy, o, za jedną łazieneczkę. Za 8 dni pracy jest to opłacalne i na spokojnie się robi, nie zasuwasz, nie gonisz, chyba że chcesz pogonić, bo masz już kolejne zlecenie, no to zrobisz to nawet w 6 dni. 6 do 7 dni na maksa. No i to tylko tyle. Potem jeszcze Wam tam coś powiem u góry o łazience, dlaczego tą łazienkę na przykład robię za powiedzmy 4000, a nie za 5, ale to już się dowiecie u góry. Widzimy się ponownie.
Za tą łazienkę, która jest tu, tu nie ma projektu, jest projekt indywidualny, tak więc dopiero za jakieś, nie wiem, półtorej tygodnia zobaczycie efekt wykonania tej łazienki. Tak tą dolną widzieliście, dolna jest zrobiona według projektu, no górna jest zrobiona indywidualnie. Zabudowy tutaj już są dwie skończone. Tutaj pod kabinę prysznicową z odpływem liniowym i tu pod umywalkę. To jest to skończone. Chwilka, bo tu bażanty chodzą. Widać jakiegoś? Nie widać. No i za tą łazienkę na przykład tutaj kasuję 10 tysięcy złotych. Plus ta dolna za 4 tysiące, czyli dwie łazienki. Ta jest duża, tamta jest mała, 14 tysięcy wychodzi. I okolice 3,5 tygodnia roboty na dwie łazienki, na mnie jednego człowieka, bo ja to robię sam. No to tyle kasy jest do pobrania. A teraz nie wiem, jak długo Wam nagram, bo nie wziąłem ładowarki do kamery, a kamera ma ostatnie dwie kreski. I pokażę Wam, jak bidet, kurde, bidet jest tu. Kibelek już wczoraj zamocowałem, ale nie miałem kamery ze sobą. No ale to nic trudnego, po prostu włożyć kolanko do odpływu, przymierzyć, wypionować, wypoziomować, ustawić wysokość od dołu, od tej stopki, która jest wysupna, do tej kreski ja liczę 102,5 cm. Ja tak zawsze to robię, 102,5 cm, ponieważ przyjdzie płytka jeszcze na podłogę, okolice 2 cm z klejem to będzie, bo to jest podłogówka, no dlatego robię 102,5 do tej kreski od podłogi do tej kreski 102,5 ja robię. Tu już jest rura też wczoraj przygrzana, odpustowa, no panie, kurde, co ja już gadam. Tu ino dogrzeję, tu wybiję dziurkę, zaraz Wam pokażę, o ile bateria starczy. Czy nie starczy? Jest to zaworek do Geberitu. On ma tu gładki gwint, a ja stosuję takie nici. Po mojemu to są nici, no właśnie wszyscy na to mówią nici hydrauliczno-gazowe. Ja sobie robię tak, żeby nici się nie ścięły i nie obkręcały na gwincie, bo nici muszą podejść pod gwint do takiego kolanka PP na przykład, nie? Jak się wkręca, to żeby się nici nie obróciły, najlepiej wziąć zwykły nożyk i poharatać gwint. Trzeba tak zrobić i masz gwarancję, że jak będziesz skręcał, to że się nici nie będą przesuwały na gwincie i na przykład zamiast między gwintami zostać uszczelnienie typu te nici, to one się przesuną do końca gwintu, bo będzie tu śliskie.
Dlatego ja sobie tak robię. No i tyle starczy. No nie wiem, czy widzicie, ale tu już jest takie ząbki się porobiły. Jak nawijam nici, to tak samo jak się powiedzmy wkręca, bo jak dacie na przykład tak i będziecie wkręcać, to te nici się mogą obkręcać. Więc róbcie zgodnie ze wskazówkami zegara, łapiąc tu od przodu i nakręcacie sobie te nici gwint po gwincie. To, że mamy nierówne te gwinty, no nie, że nierówne, ale są luzy produkcyjne. Ja sobie na przykład obwijam to troszeczkę gęściej dla pewności i nic się nie stanie. I nazad sobie powracam i sobie powtarzam to samo na tym samym gwincie. To, co ma zostać w środku, to zostanie w środku, a reszta się przesunie po prostu do końca gwintu. I tyle wystarczy. To już jest dobrze zrobione. Tak więc ja sobie tylko biorę tak, tu przytrzymię sobie paluchem i tu jest taki obcinak do tego, ciach i pyk. Pokazuję Wam to pomału, no przecież ja to robię już ciach, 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 szybciej, nie? A żebyście zwrócili uwagę, to potem sobie tak palcami przejadę tylko. Biorę kolanko, zanim będę zgrzewał, dlatego pierwsze wkręcam, bo sobie ustawię te kolanko pod odpowiednim kątem, tak one ma być. O, tak one ma być ustawione, bo tu się wkręca wężyk, zawija się go dołem i wkręca się go tu do zaworu. A kolanko musi być powiedzmy w tą stronę, żeby zgrzać z tamtą rurą. To pierw sobie to ustawię tu, a potem sobie to zgrzeję tam. O. Używam takiego zwykłego klucza. Łapię sobie tu. Tu sobie biorę takiego zwykłego klucza. Przemalowałem go sprayem, bo co z Łysym, z tym Grzegorzem robiłem. On miał podobny klucz, identyczny, to nie chciałem, żeby się pomylić, że to jego, a to mój. Mój jest nowy, jak to się mówi, jego już jest zużyty. No i ja sobie tak biorę i skręcam. Pokazuję pomalutku, przecież ja to u siebie robię szybciej. No i sobie skręcam ciach.
O. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko Wam nagrać, bo jak nie nagram tego, to po prostu zobaczycie tylko ułamek. I teraz sobie muszę wstać, bo siedziałem sobie na wiaderku z hasiokami, z hasiami. I teraz tak, jak my to tu zrobimy? To pójdzie tu, te kolanko by musiało pójść tak pod skosem. Ja sobie tak pod skosem. Tu jedno kolanko, kawałek rurki, kolanko i pyk, to sobie tu wpuszczę. I teraz czas na ustawienie, bo już jest skręcone tak jak ma być odpowiednio. Ja sobie teraz tak, czyli jeden obrót muszę zrobić. Tak jakoś. No, jeszcze kawałeczek. No kurde. Tak. No i mamy idealnie. No i biorę się za zgrzewanie teraz. Czyli nożyce. Aha nie, pierwsze to ja sobie może nożyk wezmę. Tu trzeba wyciąć te, nie wiem, o tak może. Tu trzeba wyciąć raz. Tu trzeba wyciąć dwa. Ręka od dołu. Aha, tu w Gebericie możecie sobie ten zawór wyciągnąć. Nie wiem, czy widzicie, do góry, zluzować go. Pach. Wkładacie rękę, pyk, już macie otwarte. Tu tak. Tu sobie ustawiam to tak. Jak ktoś się pyta, tak, jest to teraz w tej chwili luźne, ponieważ te oryginalne mocowania, one są wysokie. Jak przykręcę PP zgrzew, to mi tutaj wyjdzie ponad normę, żeby to wykierunkować. I ja tu po prostu to potem zaklejam kawałkiem płyty gipsowej i klejem do płytek albo do karton gipsu, że w przyszłości kiedyś, jak będzie trzeba zaworek wymienić tam od dołu, to żeby te kolanko u góry w zabudowie się nie ruszało. One ma być tutaj stabilne. Ja robię sobie po swojemu, wy róbcie sobie po swojemu. Tak więc nie macie co tu komentować złego na ten temat, ponieważ ja te kolanko zabezpieczam. Jak nagram filmik, to pokażę, jak nie nagram, to zrobię aby zdjęcia, które na końcu filmu pokażę, jak to jest przeze mnie zabezpieczone u góry, że w razie W tamte, o tam widzicie ten zaworek, żeby szło z tej strony od knefla, wykręcić i go zmienić w razie, jak on kiedyś tam za 10-20 lat się uszczelki puszczą. No i to tylko tyle. I nie będzie żadnych tu problemów. Lecimy z tym, bo szkoda czasu. Nie szkoda baterii, nie? Kawałek rury potrzebuję. O, tu mamy kawałek jakiejś rurki.
Ja sobie tak robię przymiarkę. Plus, minus. Albo jak to dużo ludzi lubi mówić, mniej, więcej. Tylko ja zawsze się zastanawiałem, czy mniej, czy więcej. O tak. O. O. No i dobra, lecimy z tym. Kurde, ten klucz mi, ten nożyce już mnie tu wkurzają. Tak. I już mamy jedno obcięte. Biorę sobie to. Zgrzewara. Jest jak kamera? Jest jakoś ustawiona chyba. Będziecie widzieć. Ciach. I lecimy. O. O. I jest. Tak to wygląda. I ciach, ciach, ciach. Leciutko. Tak powtarzam. Jest zrobione. Teraz muszę sobie obciąć tą rurkę z tym zaworkiem. To czyli to pójdzie tu. Tak, obcinamy tu. No widzicie, taka pustka. Muszę przycisnąć tutaj te ostrze, żeby to poszło. Tak. Wyciągam sobie zaworek. Też go sobie już zgrzewam na gotowo. Leciutko tak sobie możecie zawsze w zgrzewarce wspomóc. O. Tak. Przytrzymać chwileczkę czasu trzeba. Jest dobre, bo czasami wyciska. Tak już to wcześniej Wam powiedziałem. Przymiarka jest ok. Tu jest ok. Możemy zgrzewać teraz to z tym. Czyli ja to robię sobie tak. O cholerka. Kipskowato trochę tu. O, dobra, już jest dobrze. O, i lecimy z tym. O, i wyciągamy. Wkładamy tu, tu i ciach. O, i widzicie, i już jest. Ciach, ciach, ciach. Zgrzany. Kolejna robota zrobiona. No i dobra. Jak widzieliście, dzisiaj taki króciutki filmik, jak to przy W sobocie możecie sobie podpatrzeć. Ja się tu zabieram zaraz za dalszy ciąg robót, ale że sobota krótka, tak więc na tym chciałbym dzisiaj zakończyć. I do, nie wiem, poniedziałku, wtorku następne coś będę Wam pokazywał. Prawdopodobnie może ten bidet, tylko kurde ta ładowarka. No, tu wanna, bidet jeszcze zostanie i zabudowy skończone, hydraulika będzie. O, sorry, odbiło mi się. <laughs> Tak, jadłem pizzę, żona wczoraj zrobiła pizzę w domu i sobie tak zjadłem. I teraz mi się chepie sosem czosnkowym. <laughs> No dobra, trzymajcie się, na razie, do następnego razu. Co nagram, zobaczymy. Cześć. Półtorej dnia brakowało mi do miesiąca, jak byłem bezrobotny. A jak Wam się podoba, to macie. Bo zipie, kurde, dopiero co skończyłem budowy.
Cześć wam wszystkim. Jestem, wiecie, Grzegorz.
Ja to będę skręcał, ale widzicie, o co chodzi. Jak będę tu zaciągał, to to się ściągnie łącznie z tym, co nam zaraz automatycznie da stabilizację, ale idę po... Niedokończone, ale na dzisiaj.